19 listopada prezydent podpisał ustawę, która była opracowywana przez wiele osób, ale również przez taki zespół, w którym miałem zaszczyt pracować przez ostatnie 2 lata. Co się zmieni? Zmieni się wiele. Mam nadzieję, że na lepsze. Pojawią się oszczędności, pojawią się dodatkowe, inkrementalne pieniądze w systemie finansowym z oszczędności pracowników, z oszczędności generowanych ze składek pracodawców i z dopłat ze środków publicznych, które będą pojawiały się dla tych z nas, którzy będą oszczędzali. Pojawi się system automatycznego zapisu, coś, z czego do końca nie zdajemy sobie sprawy, bo na pytanie, co muszę zrobić, tutaj bardzo prosta odpowiedź: nic. Pracowniku, ty nic nie musisz zrobić, ty po prostu daj swojemu pracodawcy założyć pracowniczy plan kapitałowy, wesprzyj go, sprawdź i pomóż założyć umowę o zarządzanie, umowę o prowadzenie. To są te podstawowe kwestie, które będą funkcjonować i nie robimy nic. Po prostu zostajemy zapisani i odprowadzają się nam składki na nasze oszczędności, które są prywatne i dziedziczne. Całość rozpocznie się w przyszłym roku, w lipcu. Wtedy będziemy mieli do czynienia z pierwszym etapem, gdzie będą zapisywani pracownicy największych firm. Największych to oznacza firm, które zatrudniają ponad 250 osób, od których odprowadzana jest składka na ubezpieczenie emerytalne i rentowe. Takich firm w Polsce mamy niespełna 4000. Te firmy mają pierwszy obowiązek założenia pracowniczych planów kapitałowych, chyba że do tej pory skorzystały z funkcjonujących pracowniczych programów emerytalnych i odprowadzają składkę w odpowiedniej wysokości, to znaczy w wysokości 3,5% wynagrodzenia pracownika, bądź więcej. Natomiast te z firm, które do tej pory nie interesowały się tym zagadnieniem, będą mogły, a nawet musiały otworzyć pracownicze plany kapitałowe. Stary system OFE to system, w którym mieliśmy do czynienia z podziałem obowiązkowej składki, można powiedzieć podatku, na część, która trafiała do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i na część, która trafiała do komercyjnych instytucji, czyli powszechnych towarzystw emerytalnych zarządzających otwartymi funduszami emerytalnymi. Ta składka była składką pochodzącą z naszych wynagrodzeń, z których była pobierana w postaci podatku. Tutaj nie pojawiały się żadne dodatkowe pieniądze, żadne dodatkowe oszczędności. One po prostu były dzielone. Wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego w 2014 roku Dowiedzieliśmy się, że to nie są środki prywatne, tylko to są środki publiczne. Część z tych pieniędzy została przekazana wtedy, w 2014 roku, do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Część z nas zdecydowała się na pozostanie w otwartych funduszach emerytalnych, część z nas na to się nie zdecydowała. To już mamy za sobą, tego nie ma. Część z nas, która oszczędza w PTE, będzie dalej oszczędzała w PTE, część ze swojego, drobną część ze swoich wynagrodzeń. Natomiast w pracowniczych planach kapitałowych mamy do czynienia z zupełnie nowym rozwiązaniem. Po pierwsze, środki te od razu są określone w ustawie mianem środków prywatnych. To oznacza, że możemy z nich skorzystać de facto od razu. To są środki, które są środkami dziedzicznymi. To są środki, które możemy wypłacić. To są środki, z których możemy skorzystać w przypadku choroby. Z tych wcześniejszych form, takich, o których Pani raczyła wspomnieć, nie mogliśmy skorzystać od tak po prostu. Pójść, pobrać, skorzystać. W przypadku pracowniczych planów kapitałowych mamy do czynienia z systemem w 100% prywatnym, gdzie pojawia się dodatkowa składka wynikająca z wpłaty pracodawcy i ze środków publicznych, no i z naszych oszczędności. Nasze oszczędności będą zależne od tego finalnie, ile będziemy odprowadzać, albo podstawową składkę w wysokości 1,5 i 2%, albo dodatkową łącznie możemy oszczędzać nawet 8% miesięcznie. Ile środków pojawi się na rynku kapitałowym, to zależy od tego, ilu z nas zostanie. Jeżeli przyjmiemy, że łączna grupa pracowników to 11 milionów, ponad 11 milionów osób i założymy bardzo, bardzo zachowawczo, że na przykład 7, 6 milionów z nas będzie oszczędzać, że mediana wynagrodzeń to jest około 40 tysięcy, dominanta wynagrodzeń to jest około 40 tysięcy złotych rocznie. I składka, która z tego będzie wpływała w wysokości 3,5% wraz z dopłatami, to jest powiedzmy 1500 złotych rocznie. To mamy do czynienia z kwotą około 10 miliardów każdego roku. Być może więcej, być może będzie to kilkanaście miliardów, ale 10 miliardów jako zachowawczy poziom daje nam w perspektywie najbliższych 10 lat dużo ponad 100 miliardów, nawet na rynku niskich stóp procentowych. W co środki będą inwestowane? Otóż środki te mogą być inwestowane w walucie polskiej do 70% łącznej kwoty, w walucie niepolskiej do 30%. Istotnym elementem, który się często pojawia jako pytanie, jest kwestia WIG-u 20 i przyczyn, dla których WIG20 został tutaj w ustawie określony. Przyczyna jest bardzo prosta. Te spółki znajdujące się na tym indeksie to są spółki płynne. One umożliwiają dla środków prywatnych, z których możemy skorzystać w różnych przypadkach, dostęp do kapitału bardzo, bardzo prosty. Ponadto możemy inwestować również w inne rozwiązania, które, mam nadzieję, przyczynią się do rozwoju rynku kapitałowego i do generalnie wzrostu oszczędności.